Siemano widzowie, z tej strony Hardulo, witam was w kolejnym odcinku na CSGO Skinsie. Dzisiaj mam 101 zł i z tego budżetu dzisiaj zrobimy koskę nową metodą, którą wam zaraz pokażę. Ale zanim to, to oczywiście kod Hardulo, który wam daje 10% do depozytu i 2 zł, 10 groszy na start. I używając mojego kodu możecie zgarnąć te zajebiste itemy. Minimalna wpłata dyszka. Wtedy już macie bajonetę za dwa koła, więc naprawdę warto. Oczywiście strona jest dla osób pełnoletnich, a my przechodzimy już do pierwszej bitewki, która wygląda w następujący sposób. Wchodzicie, bierzecie sobie same cursedy. Ja mogę wziąć tylko 4 niestety. To może dokręcę jeszcze jakąś skrzynką za ósemkę, co? No, żeby tak wykorzystać już cały budżet. 4 cursedziki i tutaj mój toolbox na dokrętkę, tak jak powiedziałem. Adrian, Michael. I uwaga. No kurwa, Michael ma szczęście, widzę. 6 dyszek. Nie ciekawie, nie ciekawie. Trzeba liczyć na... O kurwa, co ja tu dropnęłem? Jakiegoś USP-ka za 112 zł, dobra. Powrót, wielki powrót. Jest duża szansa, mam 5 dych przewagi. Ciężko, żeby się mogło coś spierdolić. Jeszcze toolbox ostatni. O kurwa. Dobra, mam to. 255 zł, elegancko. Oczywiście w tym odcineczku możecie wygrać skinka, wystarczy, że zasubskrybujecie ten kanał, zostawicie łapeczkę w górę oraz napiszecie w komentarzu dwa keywordy, które podam w dalszej części odcinka. I co? Bierzemy sobie cursedy do oporu. <laughs> 11 cursedów. W underdogu na dwóch. Może w standard... Nie no, w underdogu, ale może nie tyle w sumie. Dobra, zredukujmy tą liczbę do 4. Trochę jednak się dygam. Niech tutaj przyjdzie Emily, mój ulubiony bot. Najlepszy zawodnik. Nie za ciekawie. No kurwa, nie. Dobra, uff, uff. Myślałem, że to jest ten za stówę, co mi przed chwilą dropnął. Miałem być w rozpaczy. Jeśli nawet ta bitwa nie zwróci, z tego co widzę. Emily pierwszy raz nie wydropiła zajebistych itemów. Nieprawdopodobne. Dobra, 160 zł jeszcze mamy. To co? Trzeba za wszystko, no nie? Kusi mnie wziąć na przykład takiego Beast Case'a i tego Curseda tak o. Co o tym myślicie? W sumie czemu nie? Weźmy jeszcze, nie wiem, Ninja? Ninja nie mogę. Mogę wziąć Steampunka. Niech będzie coś takiego. Dwóch graczy. W standardzie. Kurwa, chyba w underdogu powinienem. Dobra, jakiś ziomek dobił, zobaczymy. Nie no, on to zgarnia. Wiedziałem, żeby tego underdoga zasunąć. Kurwa, no wiedziałem. Ja pierdolę. Najgorzej. Nie no, nie może tak być. Dobra, widzowie, doładowałem, robimy drugą próbę. No tak się tak nie może skończyć. Nie, po prostu nie pozwalam na to. To tym razem robimy inaczej, kurwa. O. Nie, trochę za dużo mi wyszło. Dobra, czekajcie, trzeba zredukować. To o, tu miałem 105 idealnie. Takie trzy skrzyneczki, wszystkie mniej więcej są za 25 zł, pewnie średnio.
I już ktoś do mnie dołączył. I tym się odkujemy teraz. Dobrze. Tak. Flashback, kurwa, Factory New. Akacz. Nadal jest na prowadzeniu. Dobra. Curset. I ostatnia. Bless God. I mamy to. Wiedziałem. 211. To co? Pierwszy keyword może jakiś, nie? Napiszcie swój ulubiony smak herbaty, o ile w ogóle pijecie herbatę smakową, bo może jest tak, że pijecie taką zwykłą. Nie wiem, no chodzi mi <laughs> taka najbardziej basic herbata, nie? A właśnie może lubicie jakieś owocowe, możecie napisać. Dobra. Trzech, standardzik. Dawidek przyszedł. Oj, Dawid, ja cię kurwa tu rozpierdolę. Za tą wcześniejszą rundkę. Za wupą. Masz takich kurwa wpierdol. Aha. <laughs> Weź go musiałem dropnąć. Powiem tak, Kodix jest dobrze na przodzie. Ciężko będzie go złapać już. Skubańca, no dawajcie. No nie, no stuwa przewagi dla Kodixa. Ten akacz nie jest aż tyle warty. Dobra, dwie skrzynki. No, jest to możliwe. Dawaj, ostatnia. Ile ona kosztuje? 23 zł. No nie było szans. No Kodix nas po prostu zdominował ostro. Swoją drogą za 200 zł otworzyłem i słaby drop był. Możemy sobie jeszcze wymienić punkciki, jakie tutaj zdobyłem. I mamy 20, mamy 30 zł. Dobra widzowie. Odcinek byłby za krótki, więc doładowałem jeszcze 72 złocisze. I uwaga, robimy biteweczkę. Taką prościutką, fajniutką biteweczkę. Emberek za drogo. O, dobra, nie będzie medium po prostu. Trzech graczy. No musi wyjść, musi po prostu. Rosso i Samu. Nightwish. Znaczy nie, to Black Lotus, przepraszam. Black Lotus. To mi się podoba. No chyba to zgarnę, co? Chociaż to. Na ostatniej, znaczy na trzeciej próbie. Może chociaż to mi odda. Ile mamy? 126. To co, wracam do mojej taktyki cursedowej? W sumie możemy spróbować. Ale mogę wziąć tylko 5 takich cursedzików. No dobrze. Standard 5 cursedzików. Bierzemy chłopaków dobrych. O, Harry Maguire jeszcze przyszedł pojedynkować z nami. Na razie sprowadzony. Jest sprowadzone. Jest AWP. Jest AWP za 150 zł. Znaczy za 130, przepraszam. To już mi chyba daje wygraną. Przynajmniej mam taką nadzieję, że Rosso mnie tutaj nie prześcignie jakimś cudem. 7 tych przewagi mam. Mamy to. Mamy to, widzowie. 300 złociszy. Dobra. Czekajcie. Zróbmy tak. I weźmy sobie te, tylko że w buściku może. 270. Patrzcie to. Standard. A poczekam może na graczy. Może ktoś przyjdzie. Uwaga. Nikt nie przychodził, więc bierzemy Emilii oraz Isamu. I tutaj mogą się takie czary podziać. Ja wam mówię, 270 zł. Naprawdę.
Emilii zaraz wyczaruje tu kurwa Dragon Lora, choć się go nie da tutaj dropnąć. Mogę M9, to patrzcie, Emilka dropnie M9. W tej, o kurwa, i sam jak się wyskoczył. Skoczył na prowadzenie, no ciężko już będzie go złapać. Ma stówę przewagi, no teraz lecą te w buście, więc może muszę jakiegoś chrom kanona tutaj wydropić. Albo właśnie taką M-kę. No co ten Isamu tu odkurwił w ogóle? Nawet jak Underdoga zagrał, ten to przejebał. Jak tu zagrał? Nie no, takie szczęście miał skurczybyk. 7 dych mi jeszcze zostało. Dobra, stwórzmy coś za te 7 dyszek. O, takiego mogę sobie na czwóreczce zagrać. I damy bociki. O, jeszcze jakiś ziomek wbił. Siema. Siema stary. Rosso z grubej rury. I ostatnia. Kurwa, co ten ziomal dropnął? Dobra, dobrze, że to zwykły gracz zgarnął, a nie boty, no nie? Co zarobił z 7 dyszek 300. Jako ostatni keyword napiszcie, czy mieliście chomika kiedykolwiek w życiu. I ja się z wami żegnam, był tu Hardulo, siemano.